Piosenka sprzed dwóch lat, Źródło wszelkiego zła. Schną mężczyźni, śnią kobiety, błysk biseksualnych bielizn. Płodzą uniwersytety, permisywizm i ateizm w spisku cyrkla i fartucha. Zamiast maski okulary chrześcijańskiego dusi ducha, szatan pychy i niewiary. Sprawy mroczne i ogromne, świat na naszych oczach kona, wszystko wina to masona. Że o Żydzie tutaj już nie wspomnę, usprawiedliwiają krocie, wskazującym boskim palcem. Zaprzeczają wszelkiej cnocie, która się nie sprawdzi w walce, wykupują łaskę Pana, zer bezmiarem w komputerach, hostią ostryg i szampana, chcą się zbawić tu i teraz. Sprawy mroczne i ogromne, w kłamstwie cały świat i w kantach, wszystko wina protestanta. Że o Żydzie tutaj już nie wspomnę, chorych łudzą, głodnych mnożą, koronują złotogłowiem. Przekłamują wolę Bożą swym strzelistym pustosłowiem, wielbią krzyże i kajdany. Nędza dla nich wielkość znaczy, obnażonym i skazanym kroją święty strój rozpaczy. Sprawy mroczne i ogromne, hipokryzja świat połyka, wszystko wina katolika. Że o Żydzie tutaj już nie wspomnę, unicestwić, pozarzynać, wobec śmierci się nie wahać. Biorąc z sobą poganina w wielkim hołdzie dla Allaha, by pijane rozpasanie wieczność trwało w tamtym świecie, trup z chórysą na kolanie prorokowi służył przecież. Sprawy mroczne i ogromne, cały świat krwią naszą spłynie, muzułmanin temu winien, że o Żydzie tutaj już nie wspomnę. Jest żyć po co, ginąć po co, kochać, mnożyć i zabijać. Na olbrzyma ruszać z procą, w labiryncie nić odwijać, w trąby dąć, by mury kruszyć, gadać z krzewem lub kamieniem, stawiać nieśmiertelność duszy w zakład z własnym nieistnieniem. W kwestie mroczne i ogromne słodka świata treść wycieka. Wszystko wina to człowieka, że o Bogu tutaj już nie wspomnę.